Lista wydrukowana. Tniemy na kawałki. Co? Robimy losowanie. Powodzenia! Wyszło nam osiemnaście karteczek. Zobaczcie, czy jesteście na pewno na tych karteczkach. Pozaginamy i wrzucamy do miseczki. Zamknę oczy i będę losowała. No więc zginamy karteczki. Syn powiedział, że mi pomoże i będzie mi kamerował. Przemek? Jesteś operator, operatorem kamery? No tak czy nie?
Tak.
Dobra. I kibicujesz?
Hmm?
Dobra. Żeby nie było, że jakieś karteczki nie dałam, nie? Jest osiemnaście osób. No i szykuję jeszcze dwie niespodzianki. Ale to za chwilę. Trochę to trwa, te składanie, ale nie chcę, żeby było widać loginu z YouTube'a. Jedna osoba nie napisała mi loginu. Jest mail podany tylko. Także przeczytam, jak wylosuję tą osobę, to po prostu przeczytam początek i końcówkę maila. Dobra, mieszam, mieszam. Przemek, może ty chcesz losować, co?
Jedno mogę.
Chcesz ty wylosować? No bo to wiesz, zaraz powiedzą, że oszukała. Dobra, to ja przejmuję kamerę. Przemek miesza. Mieszaj, mieszaj, mieszaj. Wyciągaj. I czytaj. Pokaż mi tutaj do kamery. O, Bogumił. Wygrał Bogumił. Gratulujemy. Odłóż, kochanie, tutaj. Bogumił wygrał sadzonki, jeżeli chce domowe, cięte albo sadzonki do gruntu. Przemek, losuj kolejną. Druga osoba wygrywa nasiona. Jest to Helena Helen. Gratulacje. I trzecia osoba również wygrywa nasiona. To już się dogadamy między sobą. Odwróć. I tu jest Grzegorz. Zaraz poczekaj. dwa, dwa. Coś ostrość mi ucieka. dwa, pięć, szesnaście. Gratulacje, Grzesiu. Masz nasionka. Także gratulacje wszystkim. Bogumił wygrał sadzonki. Helen, He, Helena Helen wygrała nasionka i Grzegorz również wygrał nasionka. Super, gratuluję. A teraz idziemy się, przejdziemy może po ogrodzie, co?
Także jeszcze raz Wam bardzo mocno gratuluję. A jednak y, po ogrodzie przejdziemy się może później, ponieważ na pewno czekacie na wyniki. Także później sobie nagram, co tam zakwitło, co kwitnie. A dla zwycięzców gratulacje. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział. Także co? Do następnego konkursu, prawda? No ale oczywiście zapraszam Was na spacery po moim ogrodzie. Moich... Tu można się dowiedzieć, co kwitnie w danym miesiącu, co można robić, zadawać pytania. Ja odpowiadam oczywiście w komentarzach. No co, lilie, zobaczcie, nam się zaczynają rozwijać, ale to chyba już w następnym odcinku. Idę, wgram filmik. Losowanie odbyło się ręką mojego syna. I wszystkim serdecznie gratuluję, ponieważ odważyliście się i wzięliście udział, chociaż <laughs> zawsze nie wygrywam. Dobra, kochani, ja idę wrzucić ten filmik, wy akurat już obejrzeli. Bardzo proszę, pogratulujcie wygranym i czekajcie na kolejną szansę. Oczywiście również będą sadzonki z gruntów, ponieważ egzotyki tak się nie mnożą. No to do następnego, pa.